Język kreuje rzeczywistość.
Mhm.
I jeżeli będziemy się posługiwać właśnie takimi pojęciami, jakich użyłeś, to będziemy mieli właśnie poprzez, poprzez dyskurs, będziemy pielęgnować światopogląd, w którym cały czas ktoś jest przeciwko komuś. I modele A I to podłapią oczywiście prędzej czy później. Będzie można też produkować treści nacechowane właśnie na przykład przemocą werbalną albo takimi słowami, wytrychami, to nawet nie są słowa klucze, które zastępują prawdziwą debatę.
Mhm. Tak.
Ja do tego słowa jeszcze dodałbym hasło, którego nie znoszę pod kątem dyskusji na temat nowych mediów i właśnie tej weryfikacji, o którym wspomnieliśmy, czyli cenzura. Słowo, słowo na C y, używane w kontekście na przykład właśnie weryfikowania, takiego łagodnego weryfikowania faktów, wskazywania na przykład, że ktoś no po prostu źle zinterpretował jakieś liczby, albo podał po prostu złą liczbę, albo kłamie wprost i nazywanie cenzurą czegoś takiego, że ja na przykład zbadam jego wypowiedź i powiem, no nie kolego, to nie jest tak, jak powiedziałeś, to jest też słowo, słowo wytrych. I docieramy do momentu, w którym cenzurą nazywamy na przykład działania, które mają chronić użytkowników mediów społecznościowych przed oszustwem.